Kamery bezpieczeństwa w Stanach Zjednoczonych są bardzo popularne. Ludzie montują je wokół posesji czy też wewnątrz swoich domów. Jednak niektórzy dzięki kamerom bezpieczeństwa rejestrują coś, czego woleliby nie widzieć. Takim przykładem jest materiał przesłany na Instagrama przez słynnego badacza zjawisk paranormalnych Grega Ludwiga. Film został nakręcony w trybie noktowizji późną nocą. A według właścicieli nikogo nie było na podwórku w czasie nagrywania filmu. Jeżeli dokładniej się przyjrzysz, zauważysz cień.
You can see a shadow up here. Boom.
And no one's there.
Wygląda to tak, jakby ktoś rzucił ten cień, jednak nikt nie znajduje się w pobliżu. Nie jest to jedyna niepokojąca rzecz na tym nagraniu. W dolnej części cienia widzimy dziwną jasną kulę pojawiającą się kilka razy w ciągu kilku sekund.
Babe. Look at that. No one's out back.
It just sits there too.
It does. It sits right there.
And you can see the whole shadow, like a person.
That's nuts.
Według niektórych ekspertów paranormalnych, kule światła są powszechnym sposobem manifestacji duchów, ponieważ wymagają one o wiele mniej energii niż manifestacje cielesne. Niektórzy widzowie uważają, że kula uchwycona na filmie może być zwykłym odbiciem światła szczątkowego, jednakże cień w kształcie człowieka jest trudniejszy do wytłumaczenia. Jak myślisz, co to mogło spowodować? Swoją teorią podziel się w komentarzu pod filmem. Wiele osób wierzy, że nie są sami we wszechświecie, jednak nieznaczna ilość osób poświęca swój czas na szukanie dowodów. Takim przykładem jest youtuber Eddie Garcia, który poszukuje dowodów na istnienie życia pozaziemskiego. Materiał, który teraz widzicie, został nagrany, gdy on i jego zespół odwiedzili Park Narodowy w Kalifornii latem 2020 roku. Gdy obserwują oni gwiazdy, zauważają plamę światła, większą i jaśniejszą niż inne, która porusza się w dół w kierunku horyzontu.
I got him. I'm recording him right now. He is hauling butt.
Kilka sekund później pojawia się kolejna.
Oh, here's another one right here. You see him? Flying right over our heads.
Mężczyzna kieruje laserem w kierunku tego czegoś, udowadniając widzom, że nie może to być gwiazda, ponieważ to coś ucieka od jego promienia.
And now he's turning. Yeah.
Ooh, it just flashed.
Yeah, you see him?
Yeah, it just flashed.
Przeważnie gdy pojawia się coś na niebie, sceptycy zgarniają to na samoloty, satelity, balony i inne rzeczy. Jednak szybkie i zwrotne ruchy tego statku sprawiają, że którekolwiek z tych wyjaśnień wydaje się bardzo mało prawdopodobne.
Nagranie, które teraz widzicie, zostało opublikowane na Facebooku Team X Paranormal. Przedstawia obraz zarejestrowany z domowej kamery bezpieczeństwa. Widzimy zagracony tył podwórka, na które wyrzucane są rzeczy poprzedniego właściciela, który zmarł w tym domu. Zobaczcie, co zarejestrowała ta kamera. Według osób sprzedających ten dom, poprzedni właściciel regularnie przechodził przez tą bramę, aby odwiedzić sąsiadów. Podejrzewają oni, że wyniesienie rzeczy z domu mogło wzbudzić resztki energii duchowej pozostałej po śmierci właściciela. Gdy przyjrzymy się dokładniej bramie, możemy zobaczyć jakiś dziwny, blady obiekt poruszający się do góry, który następnie znika. Jeżeli brakuje ci nadal dowodów, spójrz na kota, który leży na szczycie tego przedmiotu. Przez cały czas śpi, ale w momencie, gdy otwiera się brama, ten podnosi głowę, tak jakby coś zauważył. A pamiętaj, że zwierzęta widzą nieco więcej niż ludzie. Tysiące ludzi z całego świata regularnie ogląda transmisję na żywo z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Czasami na kanale pojawiają się rzeczy trudne do wytłumaczenia. Jeden z widzów transmisji na żywo opublikował na Reddicie film w momencie, gdy zauważył coś dziwnego. Jak możemy zauważyć, w przestrzeni kosmicznej pojawia się grupa małych kropek. Redditorzy przedstawili kilka teorii na temat, czym mogła być ta formacja świateł. Niektórzy twierdzą, że kamera najprawdopodobniej była skierowana w stronę Ziemi i te światła pochodziły z miast znajdujących się na naszej planecie. Jednakże nie każdy wierzył w tą teorię. Gdy kilka osób weszło na oficjalny kanał w poszukiwaniu tego klipu, zauważyli, że część z lecącymi światełkami została wycięta. Dodatkowo serwis odniósł się do zaistniałej sytuacji, pisząc, że kamera chwilowo nie działała prawidłowo, dlatego w nagraniu jest luka. Redditorzy zaczęli zastanawiać się, dlaczego nagranie zniknęło, skoro istniało proste wytłumaczenie tych świateł. Przez tą całą sytuację z usuniętym fragmentem nagrania, wiele osób zaczęło wierzyć, że być może są to statki kosmitów z odległych zakątków kosmosu. A ty co myślisz? Daj znać w komentarzu.
Jakie według Ciebie jest najstraszniejsze nawiedzone miejsce? Bo dla mnie nie ma nic straszniejszego niż nawiedzony szpital psychiatryczny. W takie miejsce udał się Littlewood z Sunbury Historical Tour. Nie spodziewali się, że ich paranormalne doświadczenie trafi na pierwsze strony gazet. Miejsce, które odwiedzili, znajduje się w miejscowości Victoria w Australii. Szpital został założony w 1879 roku. Pacjenci, którzy byli tam leczeni, mieli fatalne warunki, a szpital był owiany złą sławą. Większość z nich była ubierana w kaftany bezpieczeństwa, a terapia elektrowstrząsami była codziennością. Przy tak mrocznej historii nie dziwi fakt, że miejsce to oferuje wycieczkę z duchami. Zdjęcie, które teraz widzicie, zostało zrobione na zewnątrz, tuż obok pokoi pielęgniarek. Jeżeli zerkniesz uważnie na dach szpitala, wydaje się, że jest tam półprzeźroczysta postać w białym ubraniu. Według historii wielu pacjentów rzucało się ze szczytu kwater pielęgniarek, popełniając samobójstwo. Jak myślisz, czy może być to duch pacjenta, którego spotkał makabryczny koniec? Czy da się to jakoś inaczej wyjaśnić? Niewiele osób jest na tyle odważnych, aby postawić się zjawiskom paranormalnym. Nagranie, które teraz widzicie, zostało opublikowane na kanale X Paranormal, a film rozpoczyna się od gwałtownego grzechotania klamki, jakby ktoś szarpał za nią po drugiej stronie. Nagrywający pokazuje nam, że po drugiej stronie znajduje się kolejna para drzwi i nie ma możliwości, aby ktoś poruszał w taki sposób klamką, ponieważ pierw musiałby otworzyć metalowe drzwi. Jest to nierealne, aby ktoś zdążył zamknąć drugą parę drzwi i uciec w tak krótkim odstępie czasu. Tym razem mężczyzna dla pewności zaklucza metalowe drzwi przed ponownym zamknięciem drzwi wewnętrznych. Gwałtowne poruszanie klamką niemal natychmiast zaczyna się z powrotem. Mężczyzna cały czas otwiera drzwi i pokazuje, że nie ma nikogo po drugiej stronie. Zdarza się to jeszcze kilka razy, za każdym razem gwałtowniej niż poprzednio. Wiele osób, widząc to zjawisko, stwierdziło, że jest to działalność jakiegoś złośliwego ducha. A ty co o tym myślisz?